Hejka, tutaj Wiki, Wiki Króliczek. Dzisiaj pomyślałam, że zrobię dla Was odcinek, jak robię książkę z Wednesday i Enid. I jak coś, to mogę Wam dać link w opisie, w komentarzach. Tam. No dobra, więc mamy taki pokoik, można nie widać trochę. Taki pokoik. I to jest pokój Wednesday i Enid. Mamy taką toaletkę Enid. No i gdzie ją postawimy? Chyba tutaj ją postawimy, nie? Tak. Ją postawimy tutaj i przepraszam za odgłosy w tle bardzo. Bo tak to moja siostra ogląda. Mój tata przygotowuje grilla.
Ty, ale jak długo ci te bratki kwitną.
No i tam ktoś jeszcze gada, więc ja wiem już, gdzie to trzeba położyć. Więc ja to położę. Dobra, więc robimy szybko, wszystko robimy. Co ty do śmieci trochę dowiesz? Dobra, a jest piękne. Dla Wednesday mamy taką toaletkę, wiecie. No, więc odklejamy. Odklejamy. Takie coś. I tu. Dobra. Więc odklejamy to, bo ja nie mogę tego odkleić. Mamo, pomóż. Dobra. A mamy taki stołeczek, zobaczcie. Taki stołeczek mamy, a Wednesday toaletkę przykleimy tutaj i zobaczycie też potem efekt końcowy. Dobra, więc mamy taką tą dla Enid taką półkę. Więc odklejamy, wykładamy i Enid półkę kładziemy tutaj. Zobaczcie, jak to na razie wygląda. No chyba ładnie, nie? Lubię do Wednesday brakuje tej półki, więc dla Wednesday będzie taka półka. Odklejamy ją i przyklejamy. Dobra, więc odklejamy, odklejamy, odklejamy i dla Wednesday przyklejamy. Dobra, więc mamy trumnę. O Jezus. Na trumnę źle przykleiłam. Więc przyklejamy na trumnę tutaj.
No więc na trumnie tak robimy i przykleimy. Przepraszam za odgłosy w tle. Dobra. Dobra, więc tutaj tak, tak, tak. Jest. No, jak to wygląda? No raczej ładnie, nie? Dobra, więc teraz miotełka. Teraz miotełka. Dobra, więc teraz miotełka. Odklejamy ją. Tutaj mamy taki taśmę dwustronną dokładnie. Taśmę dwustronną mamy. Ją odklejamy. A jest. Dobra, teraz się zajmiemy czym innym. Dobra, mamy taką półeczkę dla Enid. Ale to będzie do innego pokoju, bo jeszcze mamy kilka pokojów do zrobienia. Więc to też dla innego pokoju. Dywany też do innych. Wiolonczela. Dobra. Dobra, więc bierzemy teraz taką książkę. O, i miotła jest dla Wednesday. I teraz mamy taką książeczkę. Teraz mamy taką książeczkę. I odklejamy ją.
Zrób coś.
No i mamy. I Wednesday przyklejamy ją na biurko. Zobaczcie, jak to na razie wygląda. Wiem, że to już mówię drugi raz, ale u Enid jest więcej rzeczy, a u Wednesday jest mniej. Znaczy na odwrót. Na odwrót jest, przepraszam was widzowie. Dobra, więc teraz do Enid leci kucyk. Taki oto kucyk. Dobra, więc do Enid leci kucyk na szafeczkę i leci do Enid takie kosmetyki też lecą. A to jakieś się takie odkleiło. Dobra, więc odklejamy. Dajemy takie coś dla Enid. Czyli taką jakby kosmetyczkę.
Ale może mi to
Dobra, wiolonczela jeszcze na to nie pora, ale pora na obrazek Enid.
Ale co to białe jest w mojej pipce?
<laughs>
Mogę ci to pokazać?
Dobra. Więc odklejamy to.
No ale nie cię.
Odklejamy to. Może właśnie nie daję rady tego odklejać. I ktoś mi hałasuje w tle.
Dominik się pyta, czy chcesz latać z Wiktorią. Dominik się będzie latać.
No, zobaczmy. Na wiolonczele, tak jak powiedziałam, nie pora. A na dynię pora. Na taką dynię. Na taką dynię pora. I ją odklejamy. Wiem, że to odklejanie mi długo zajmuje, ale takie życie. Dla Wednesday. Na ścianę. Dobra, więc ten pokój już chyba skończyliśmy. Tak. Ten pokój już jest skończony. Dobra, więc jak on się prezentuje? Zobaczcie. I jeszcze tak, jeszcze. No i jeszcze takie coś. Takie coś i tutaj. Dobra. Dobra, więc zaczynamy kolejny pokój. Dobra, więc to ja odkładam. Tylko widzowie, mała przerwa. Dobra, widzowie, więc będzie teraz mała przerwa. Dobra, widzowie, sobie to trochę poukładałam. Teraz będziemy tylko robić teraz sypialnię w tym odcinku już, ale jak chcecie, no i jak ten filmik się Wam spodoba, no to dam Wam link w komentarzu, gdzie można wydrukować sobie takie fajne rzeczy. No i następny odcinek będzie następny razem. Dobra, to będzie sypialnia Wednesday. Więc sypialnia Wednesday, czyli Wednesday łóżko. Wednesday łóżko. I tak dalej. Wednesday łóżko, Wednesday łóżko, łóżko, Wednesday łóżko, Wednesday łóżko. O Boże. Bym się zmęczyła tak cały czas mówić. No. Dobra, więc drugie. Więc drugie. No i przepraszam naprawdę za te odgłosy w tle. Bo jak mnie tata grilluje, to moja siostra się bawi. Dobra. Łóżko pokażę Wam, gdzie będzie. Tu. Może być? Dobra. Więc teraz łóżko Enid. Teraz łóżko Enid. Robimy, robimy, robimy.
Dobra. Dobra, więc je odklejamy, bo wiecie, że trudno się to odkleja. No. Mam w końcu jeden tylko. No ja tylko jeden. O Jezu, przykleiły się do mnie i nie chciały ode mnie iść. Przepraszam za moją siostrę.
Nie będę którego.
To nie jest miejsce do nagrywania.
Przepraszam za moją siostrę. No dobra, więc teraz taka szafeczka dla Wednesday. Dobrze. Dobra. Wiecie, ja tutaj mam te problemy z tymi. Z tym. A Boże. A Boże, mam naprawdę problemy. O Jezus. No dobra, ja odkleję inną szafkę. Dobra, mam już tą drugą szafkę, tak wygląda. I przyklejam ją tutaj. Mam. Przyklejam ją tutaj. Dobra, więc teraz takie ciuszki dla Enid, chciałam powiedzieć. A po ciuszkach a właściwie to po ciuszkach, no tak, dla Enid ciuchy wezmę. Po ciuszkach będzie szafka. No, właściwie po szafce będą ciuszki. Dobra, już na razie tych ciuchów nie odklejam. Teraz takie piękne kwiaty odklejamy. Piękniusie. Jak coś, to będzie ta rodzinka w Toca Boca sama. Tylko że córka będzie miała chyba inaczej na imię. I taki komputerek dla Enid.
No, więc dywan. Więc albo ten jednak, taki duży weźmiemy dla Ines. No, będzie pasował. Sprawdziłam, będzie pasował. Dobra, na razie go nie odklejmy, to jest jak coś. I nic. A tu mamy Wednesday. I w ciuszku. <laughs> Dobra. Odklejamy ten ciuch Wednesday. A ciuch Wednesday jest.
Mama,
Taka jest Wednesday. I wchodzi do łóżka.
ani teraz mi pomóż.
Dobra, teraz plecak dla Enid.
Teraz mi pomóż. I mi nie pomogła.
Dobra, mamy kwiatka i plecak dla Enid. Ale dużo rzeczy. No. Dobra, więc już w Enid pokoju chyba tylko na półki jeszcze coś położymy. I lampę. Bo zobaczcie, ile już jest w Enid pokoju, a ile jest w Wednesday pokoju rzeczy. No i jeszcze dywanik. Dobra. Odkleiłam ten taki, gdzie Wednesday grała na tym. Wiecie, o co mi chodzi. I to dobrze wiecie.
Czy ja tutaj to? Można przykryć, jeżeli ktoś chce. Przyjść.
Dobra. Więc robimy to, co mamy zrobić. Plakat Wednesday. Samym sobie. Akurat to chyba się nie zmieści. Już się to nie zmieści. Do Enid jeszcze jakieś rzeczy na półki chciałabym dołożyć. Albo jednak do Wednesday coś dołożymy chyba. Tylko do Wednesday. A, tak łatwo się odklejało. Wampirka. Do łóżka połóżmy go. Wednesday. Pokażę wam za chwilę efekt końcowy.
No i jeszcze taki plecak dla Wednesday. I kolejny ciuch Wednesday też ma.
A te bagietki są kurde rewelacja.
Dobra. Dobra, ten ciuch dla Wednesday. No, mamy mały problem. Dobra, więc ja jeszcze przykleję sobie wiolonczelę Wednesday. Przepraszam, mój tata tam gada o bagietkach. A Lili ogląda bajkę. Więc...
Tutaj mamy kiełbachę. Mateusz do nas idzie tam. O.
Chodź ze mną.
No i... A więc widzowie, jak ten pokój wyszedł, oto jest efekt. Efekt końcowy to jest takie coś. No i Wednesday z Enid wypadło, więc wam jeszcze je pokażę. Więc wam jeszcze je pokażę. Dobra, więc przepraszam za to walnięcie i subskrybujcie mój kanał, bo na 5000 pokazuję twarz, na 50 i na 100 tysięcy zobaczycie, co pokażę.
Dzień dobry.
Dobra i